Stary, pomyśl sobie, jak zajebiste będzie twoje życie, jeśli będziesz się delektował i cieszył każdym momentem od momentu wstania do momentu położenia się spać. Pomyśl sobie, jakie to będzie zajebiste, jak każdy dzień będzie fajny. Nieważne, czy będziesz miał jakieś trudne rzeczy, jakieś rzeczy, których nienawidzisz robić nawet. Będziesz się źle czuł, będziesz się dobrze czuł, ale będziesz się delektował tym każdym momentem, będziesz w pełni obecny i będziesz szukał powodów do bycia wdzięcznym i powodów do radości. Nasz mózg działa tak, że zawsze daje nam więcej tego, na czym się skupiamy, tak? Jest to udowodnione naukowo, tak działa nasza neurobiologia, po prostu mózg wybiórczo daje nam więcej tego, więcej tego, na czym się skupiamy, więc jeśli będziemy się koncentrować się na radości, na byciu wdzięcznym, to da nam tego więcej. Ja teraz siedzę sobie, orzeźwiająca pogoda zimowa, piękne słonko, krzewy, śpiew ptaków, spokój, wszystko sobie płynie. Doceniam naprawdę takie momenty i zauważam, że im więcej jestem wdzięczny, im więcej daję radości, im więcej daję wartości innym ludziom, tym bardziej to do mnie wraca. Ludzie to przekierowują jako karmę, jako różne takie rzeczy, no ale tak po prostu działa nasza biologia. Więc trzeba to wykorzystywać, ale nie wykorzystywać w tym sensie, że to jest jakieś narzędzie do czegoś, tylko po prostu tak jest i tyle. Nie zmienimy tego i nie musimy tego zmieniać, bo <laughs> działa to naprawdę bardzo fajnie. No i kurczę, <laughs> delektuję się tą chwilą, cieszę się. Nie wiem, co mam, nie, ciężko to opisać słowami, to uczucie takiej wdzięczności, takiej pełni, ale naprawdę to jest zajebiste. To nic nie robienie, znajdywanie czasu na nic nie robienie w trakcie dnia to jest też niesamowita umiejętność, bo zauważ, że cały czas coś robimy, cały czas coś spożywamy, cały czas coś scrollujemy i kiedy myślimy, że nawet odpoczywamy leżąc na kanapie, na telefonie, to nie odpoczywamy, bo nasz mózg cały czas jest podłączony. A właśnie w tym momencie, kiedy wychodzisz sobie na taki spacer, czy usiądziesz sobie gdzieś i nawet patrzysz się w jeden punkt na ścianie, wtedy twój mózg tak naprawdę może się rozluźnić w końcu, odpocząć i on wtedy ci podsuwa te najlepsze pomysły. On rozluźnia to całe ciało, czujesz się zajebiście. I o to chodzi. O to chodzi właśnie, wracając do tego delektowania się każdą chwilą. Bycie obecnym tu i teraz to jest jedyna możliwość, moim zdaniem. No bo nawet jeśli chcesz mieć zajebistą przyszłość, czy nie chcesz już rozpamiętywać swojej przeszłości, to musisz być w tym momencie tu i teraz. Wybaczenie to jest kolejne narzędzie. Kolejne narzędzie, które poznałem od takiego gościa z USA, który pomaga właśnie za gruby hajs w ogóle, pomaga ludziom i ludzie chcą mu płacić jeszcze większy hajs, więc dobrze pomaga.
Wybaczenie. Jeśli chcemy mieć szczęśliwe i spokojne życie, to musimy wybaczyć i zapomnieć naszą przeszłość. No bo nie mamy na to wpływu, nic to nie zmieni, że będziemy to rozpamiętywać, a jedynie wpłynie na nas na minus, więc trzeba wybaczyć, odpuścić sobie, nie rozpamiętywać tego. A jeżeli chcemy wpłynąć na naszą przyszłość, to musimy zacząć tworzyć tu i teraz to, co my chcemy stworzyć. Tyle. To jest proste. To wszystko jest proste. Tylko jest skomplikowane przez wszystko, bo zauważ, że w każdym biznesie każdy chce sprzedać nam, że to ja ci pomogę. To ja będę tą osobą, która ci pomoże, która ci sprzeda niesamowite triki, haki, chuj wie co. Ale jak widzimy, życie takie nie jest. Budowanie sylwetki, dobry sen, dobre odżywianie, te wszystkie elementy są proste, powtarzalne, łatwe, czasami nawet nudne, ale to się nie sprzedaje. Sprzedają się sexy triki, kurwa, zrobimy tak, tak, bum, bum. No tak nie jest. I jeśli się to zrozumie, jeśli zrozumie się tą prawdę, w ogóle jeśli istnieje coś takiego jak prawda, bo prawdą jest to, co my uznajemy za prawdę. Jeśli w coś wierzysz, że jest prawdą, to prawdopodobnie takie będzie. Znajdziesz do tego potwierdzenie. Jeśli wiesz, że coś jest nieprawdą, to też takie będzie, bo znajdziesz do tego potwierdzenie. Wszystko jest elastyczne. Rzeczywistość jest elastyczna. Doceniam jeszcze raz ten moment z tym słonkiem, z tym spokojem. Jestem wdzięczny i życzę takiego samego spokoju dla ciebie. Miłego dnia, miłego wieczoru. Dzięki za obejrzenie do końca. Trzymaj się.